Właśnie chciałam zapytać też o te 11. urodziny. Czy wy liczyliście koszta, ile one finalnie was wyniosły?
Więc nie będę mówił w tej chwili o kosztach, ponieważ mówiąc o kosztach, znów ktoś powypada, wiesz, z podwójnie zasznurowanego obuwia. W związku z tym komunia pokazała <laughs> ogromny przepych i wiesz, piękne prezenty, za co myślę zostałem absolutnie znienawidzony, ponieważ no, byłem tematem wielu rozpraw socjologów, księży, czy tak wolno, czy tak nie wolno, czy tak w ogóle można dopuścić do tego rodzaju zachowań. Wiesz, ja wydaję swoje pieniądze tak, jak ja uważam za stosowne i to jest moja sprawa. Inni idą do kasyna, przegrywają je. Jeszcze inni po cichu kupują narkotyki i ćpają. Jeszcze inni wydają na inne, powiedzmy, swoje tak zwane